Progres, nie?
To samo miałem z filmowaniem. Pierwsze filmy, nie? To było o, ale zajebiste, nie? Teraz robię takie... Kurwa no.
Mogło być lepiej, nie?
Kurde, może jakoś lepiej bym to uskórał, nie? I siedzę i kminię.
Ja mam dokładnie to samo. Pamiętajcie, jeśli chcecie w czymś być dobrym, cały czas rozkminiajcie nowe pomysły. Ba, ba! Pokażemy dzisiaj, jak się wykonuje tylny prosty, ale już z poruszania na nogach, żeby to ładnie wszystko było zgrane. Tak jak było z przednim prostym, bum, skakaliśmy tu sobie luźno, bum, to teraz tak samo wypuszczamy tą przednią nogę do przodu, ale mocno, mocno skręcamy bioderka. Mocno skręcamy bioderka, hop, pięta się nie podnosi, tylko się skręca, dlatego ona jest uniesiona w powietrzu. Ona się skręca. Hop, hop, tu się skręca, bioderko wkręcamy, bark cofamy, wypuszczamy rękę do przodu, gdy zabieramy rękę, zabieramy i nogę. I taka sama zasada, tutaj poruszamy się, poruszamy się, hop i wycofujemy się, hop i wycofujemy się, hop, wycofujemy się, hop, wycofujemy się, hop, wycofujemy się, hop. Jeśli to ćwiczenie będzie zbyt trudne dla Was, bo ten tylny prosty jest trudniejszy niż przedni, jak chodzi o poruszanie się na nogach, możemy go wykonać na samym początku w miejscu. Że skaczemy, skaczemy, skaczemy i tylko skręcamy bioderko. Skaczemy, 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 tylko skręcamy bioderko. Jeśli już to ogarniecie, hop, wjeżdżamy już i skracamy dystans. Bum.
Wbrew pozorom bardzo naturalne, bo przy przedłużeniu tego noga sama idzie.
Bum. Tak. I wracamy.
Jak chcesz wkręcić biodro, noga ci sama pójdzie.
Dokładnie.
Trzeba tylko mieć solidne podstawy.
Dokładnie. Solidne podstawy. A jeśli już będziecie na tyle dobrze to potrafili, rozwijamy to ćwiczenie, czyli dokładnie robimy to, co robiliśmy z przednim prostym, czyli skracamy dystans, bum, bum. Nie, patrz. Skracamy i jeszcze raz do przodu.
Okej.
Jeszcze raz do przodu. Hop, hop. Tylko teraz Kacper musi podnosić nogi, bo psuje. Zobaczcie, jesteśmy tutaj, skracamy dystans i jeszcze raz do przodu. I wycofujemy się. Skracamy dystans, uderzamy, wycofujemy się. Skracamy dystans, mocno stabilnie na nogach. Do przodu, wycofujemy się. Skracamy dystans, do przodu, wycofujemy się. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. W ten sposób pracujemy cały czas. Tak długo, aż nie będziemy zadowoleni z efektów. Pamiętajcie, nagrywajcie siebie. Nagrywajcie siebie, oglądajcie siebie i szukajcie błędów. Patrzcie na swój telefon, co nagraliście i na ekran, który oglądacie nasze odcinki od zera do Fightera i szukajcie błędów u siebie. To naprawdę dużo pomaga. Widzimy się w kolejną sobotę o godzinie Piona!
9.